Cześć wszystkim!
Cześć.
Zapraszamy dzisiaj na kolejny film z serii unboxingu. I dzisiaj pokażemy Wam, co skrywa gra, którą Alan dostał od Mikołaja w prezencie, a jest to tytuł.
Biały Zamek. Jak widać, pudełeczko jest małe. Zobaczymy, co skrywa w środku.
Dobrze, otwierajmy. No proszę, to nawet nie trzeba folii zrywać. <laughs>
No, na pierwszy rzut oka oczywiście standardowo, no prawie standardowo instrukcja, ale tym razem taka wyjątkowo papierowa.
Znaczy, no z takiego papieru niepokrywanego, tak? O to chodzi.
Tak.
Jest śliska.
I co my tu mamy? Zaczniemy od Miki.
Mhm. Mogę? Trochę ich jest tutaj.
Mamy tu niepozornych ogrodników. Nawet mają takie ogrodnicze coś.
O, faktycznie. Ogrodnicze coś. To są pewnie grabie.
No tak wygląda jak grabie.
<laughs>
<laughs> Tutaj mamy dworzan. To są nasi dworzanie.
Boże. A po czym ich poznajemy? Mają jakiś punkt charakterystyczny?
No bo nie wyglądają ani jak ogrodnicy, ani jak wojownicy, więc to są dworzanie.
Aha, okej, po prostu są pulchni. <laughs> Pulchni dworzanie.
I tutaj mamy wojowników. Oni wyglądają jak wojownicy.
Mhm. Okej, dobra, czyli mają miecze, tak? Przepraszam, miecze albo jak to się nazywa?
Katana.
Katany.
Tak bym obstawiał. Wyglądają jak samuraje.
Aha, no tak, bo to bardziej tak samuraje. No dobra.
Tu mamy taki ładny znacznik rundy.
O, to jest drzewko chyba, tak?
Takie drzewko, odwróć to.
Nie? O, no tak. <laughs> Smok, który od tyłu przypomina drzewko.
I tu mamy znaczniki czapli. Też takie ładne.
Mhm. Do czego one służą?
Pewnie do punktów, ale to się dowiemy. Nie wiem do czego.
Aha, no to się dowiemy w trakcie rozgrywki.
Wiem, że to są znaczniki czapli.
Dobra, tu widzę jeszcze jedna.
To mamy jakieś znaczniki. A to pewnie są bardziej żetony punktów.
Aha.
Tak, te takie małe.
No to sprawdzimy.
I tu mamy jeszcze jakieś kosteczki, pewnie znaczniki wpływu, znaczniki wachlarza. Zobaczymy, co to będzie.
Mhm. O, widzę, że tutaj dużo w ogóle tych torebeczek wchłaniających wilgoć, tak.
Wchłaniających wilgoć. Co my tu dalej mamy?
Kostki.
Kosteczki. Choć spodziewałem się, że będą jakieś ładne, takie fajne, wyjątkowe, a to takie zwykłe kostki.
Mhm.
Na każdy mostek.
Co to znaczy na każdy mostek?
A no bo to będą takie mostki. One będą na takich mostach stały.
Które będziemy... Aha, mhm. No dobra, to zobaczymy. I tu karty.
Tu mamy karty.
Nożyczki niepotrzebne.
No tak, bo tu można łatwo <laughs> zdjąć papier.
I tu mamy karty zasobów początkowych, karty akcji początkowych. Tu mamy karty do trybu solo, karty kamiennego ogrodu i roślinnego ogrodu. I tu jeszcze mamy kolejne karty. To są karty pierwszego piętra, drugiego piętra, trzy karty dekretów, które z obu stron są takie same,
Mhm.
oraz karty trzeciego piętra.
Dobra. I co teraz? Planszę, tak? Chyba najważniejsze.
No teraz plansza, zobaczmy. Na razie niepozornie, chociaż widać, że dużo warstw tu mamy.
Ojej.
O! I tak się prezentuje plansza do gry.
Mhm.
To będą stały mostki.
No, dużo się na niej <laughs> dzieje. Dużo się dzieje. Okej, i tutaj są, no tak, kolorami jakoś tak.
Tak, jeszcze jest do tej gry dodatek matcha, którego jeszcze nie mamy, ale on właśnie jeszcze powiększa tą planszę.
O. No zobaczymy, jak nam się spodoba to.
Jak nam się spodoba, jakby co już zamówione.
<laughs>
To co, to są karty pomocy. Wygląda jak karty pomocy.
Mhm. Dobra, a tutaj co mamy jeszcze? Jakieś wypreski.
No, tu mamy instrukcję złożenia mostku.
Aha, czyli te mostki to one takie trójwymiarowe. Myślałam, że po prostu tworzą je kostki.
Tak, tak, tak. One się teoretycznie powinny zmieścić w pudełku po złożeniu, nie tak jak w Wielkim Murze.
Mhm. Aha, mhm. No tak, nie wiadomo co z tym.
Tak, i tu widać, że mamy te części, ale mamy też monetki i znaczniki kości.
Aha. Mhm. Tu są. Mhm.
O, tu kontynuacja. To chyba znaczniki punktacji, pewnie dwustronne. Tak, dwustronne. 40, 80. Tak, bo tu mamy do 40.
Mhm.
O, to są nasze planszetki graczy.
Albo fachowo plansze posiadłości.
Plansze posiadłości.
Tak, to będą nasze posiadłości. Tu kolejne monetki, znaczniki Daimao, nie wiem, jak to się czyta.
No sprawdzimy.
I tu jeszcze mamy jakieś takie małe coś. Nie wiem, co to jest. No może się później dowiemy. No i oczywiście planszetki dla wszystkich czterech graczy.
Tak, bo gra czteroosobowa.
No i to by było na tyle.
Dzięki za obejrzenie naszego filmu. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, komentarz. Zachęcamy też do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które pojawiają się właśnie na kanale.
A już niedługo unboxing do dodatku, który kupimy, jeśli nam się gra spodoba, choć jest już zamówiony.
<laughs> Także tym bardziej subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie nasze filmy i zapraszamy do kolejnych odsłon.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.